Siemanko, dzisiejszy niedzielny poranek rozpocząłem od tego, że przede wszystkim przyszedłem tutaj na górę do moich papryk wybrać trochę tych liści, które opadły. Mam e, mały atak, jeśli chodzi o ziemiórki. Jest ich tutaj bardzo dużo w tych doniczkach. Praktycznie zaraz po wniesieniu do domu się pojawiły w ogromnej ilości, więc kupiłem żółte lepy. Nie ma sensu dawać dużych kawałków, więc pociąłem na takie wąskie paski o szerokości trzech centymetrów. Powkładałem do doniczki. Jak tylko się troszkę zapełnią, to wymienię na kolejne, tak aby nie, no, nie wysychały, żeby nie traciły swoich właściwości, żeby na jak najdłużej starczyło. Kolejnym krokiem jest, jaki zamierzam tutaj podjąć, to w najbliższym czasie uzupełnić ziemię do tego rantu, do załamania doniczki i na wierzch nasypać jeszcze drobniutkiego piasku, który rzekomo utrudnia wchodzenie w ziemię ziemiórką i rozmnażania się. W ciągu ostatniego tygodnia bardzo dużo papryk ładnie mi tutaj dojrzało i one się już nadają do zbioru, ale jeszcze je zostawię, bo na chwilę obecną nie mam co z nimi zrobić, nie potrzebuję ich do kulinariów, więc niech sobie wiszą i dojrzewają. Jest jeszcze troszkę habanero, które jest zieloniutkie, ale dojrzeje. Na podwórku, przy te, na tarasie przy oknie stoją kolejne papryki, które tutaj muszę przynieść. Natomiast tamte są już yy, poobcinane, tak jak tutaj ta, o. Taki oto chamski sposób został tylko jeden główny badyl. I jak widać, z niego już tutaj wychodzą gałązki boczne, odrosty, jak to zwał, tak zwał. Będziemy zagęszczać ten krzaczek. Nawet się go zastanawiam, czy nie przyciąć go jeszcze niżej, czy nie zejść yy, z tym przycinaniem na przykład do tej wysokości. No ale zostawiłem, poczekamy. Niech się krzewi. Podobnie zrobię z tym wyciągniętym dziadem. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe, to się zastanowię, bo jest na nich bardzo dużo jeszcze pączków kwiatowych i trochę szkoda. Zobaczymy. Może przez zimę coś tutaj zakwitnie, może coś tutaj dojrzeje. Oczywiście, no, żeby zakwitło, żeby dojrzało, dołożę tutaj jeszcze lampę i przez te kilka godzin rano i kilka godzin wieczorem zamierzam doświetlać to zarówno pod oknem, jak i w growboxie. Nie będzie to pewnie najtańsze rozwiązanie, no ale coś za coś, tak? Tutaj jeszcze też kilka papryk zielonych, malutkich jest takich, które będą dojrzewać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a na podwórku w sumie nic się nie dzieje. Dzisiaj był przymrozek. Wszystko już jest, było skute lodem. Tak yy, dosyć mocno. Samochód to tak z pół centymetra wody miał na sobie zamarzniętej, przez to, że mu była moc, no, taka yy, gęsta mgła. Może się przejdźmy na podwórko i zobaczmy, co tam się działo, jak to wygląda w tej chwili. Zwłaszcza, że muszę nakarmić przepiórki jeszcze przed wyjściem z domu. Dobra, to widzimy się na podwórku.
Słońce świeci dosyć mocno i w słoneczku jest cieplutko. Natomiast widać, że to wszystko dopiero odpuszcza. Chociaż nie, tutaj to już jest tylko zaparowane, więc zaraz przyniosę wam jeść. Tylko źle zrobiłem, bo konew, tą konewkę, pojemnik do nasypywania jedzenia zostawiłem w środku, więc lipa. Nie wiem, czy jest... A nie, jest woda. Myślałem, że może coś tam się ten smoczek zawiesił i zlało wodę do zera, ale one po prostu tyle wypiły. Muszę nalać i wody w takim razie i dać im jeść. Ale najpierw muszę odzyskać konewkę z ogródka. Jest już troszeczkę tak ponuro, bym powiedział. Głównie ze względu na to, że że co? No, że liście spadają. Dużą część zgrabiłem. Z paulowni liście wywaliłem, bo w sumie nie wiem, czy one są dobre, czy nie. Tylko troszkę tutaj zostało na grządce. Ale tak zrobiło się na dworze mokro, zimno i jakoś tak mało przyjemnie. Wczoraj połakomiłem się i zerwałem sobie jedną zieloną paprykę do zjedzenia. No i powiem tak, to to lotek. Jedne, są tutaj trzy krzaczki. Z jednego zerwiemy trzy cztery papryki, zjemy i są takie pikantne, ale do zjedzenia. Z jednego tutaj od tego frontowego zerwałem. Po prostu wykręciło mnie i nie byłem w stanie tego połknąć. Ból jak nie wiem co. Czyli można powiedzieć, mimo że to niby to samo, to papryka papryczce tutaj jest nierówna. I to bardzo nierówna. Tam mam śmieci i jeszcze mam co? Batata do wykopania z tej doniczki. Ale to już teraz to mi się nie śpieszy z tym. Tam przepiórki też się dobijają, bo chcą jeść. Tak to wygląda dosyć słabiutko. Jeśli chodzi o to, ile urósł liść laurowy w tym roku, no to pod najmniejszymi dwoma listkami, takimi mikro, mikro, dosłownie centymetrowej długości zawiązałem czerwoną, czerwoną wełnę. No i chciałem zobaczyć, ile urosło. No to widzimy, tu jest ile. Powiedzmy dwa takie maleńkie, jak były wcześniej, są młode. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem liści urosło, takich też dosyć niezbyt wielkich, więc no, liść laurowy ewidentnie bardzo powolutku mi tutaj rośnie. Bo mimo chłodu widzę, że nie zmroziło mi tutaj ani tego za bardzo tej werbeny cytrynowej, która pięknie zresztą pachnie, ani pepino się nic nie stało takiego, że żeby zaczęło marnieć, tak? To jest osłonięte od tego chłodu, wiatru. Tu jeszcze jedno.
O, sobie zaraz zjem, bo widać, że już jest dojrzałe. Jedno jeszcze jest. No i tutaj są te papryki w dużej mierze już przycięte, tak, przygotowane do tego. One, o, widać jak listki malutkie pączki wypuszczają, jak chcą się rozrastać i po prostu yy, krzewić. I to są papryki, które trafią właśnie na górę. Zobaczymy, jak one przezimują, jak one się zaczną rozrastać. Czysto teoretycznie to wszystko są habanero lub skorpiony, więc powinny ładnie, yy, ładnie się rozkrzewić i zacząć w przyszłym roku szybciej owocować. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. Czekam na razie na, na jeszcze kilka przesyłek z nasionami, które zamówiłem. Chciałbym, aby dotarły, żeby wysiać je w jednym czasie z tymi, co mam. Tak, aby w przyszłym roku móc zrobić jeszcze ostrzejsze sosy. No i cóż. Nie lubię wychodzić na ogród i patrzeć, jak to wygląda na jesień, bo jest po prostu takie słabe i trochę, jakby powiedzieć, smutne. Wszystko już jest takie pożółkłe mocno, zbrązowiałe. W oczko też wygląda jak po prostu wielka kałuża gdzieś w lesie zasypana liśćmi. Nawet ryb nie widzę w tej chwili. Znaczy widzę jednego karpia, ale wszystko się już tam pochowało, gdzieś głębiej powłaziło. Muszę przynieść jeszcze tutaj z dwie taczki ziemi na te liście zasypać. Chciałem trochę kompostu jeszcze tutaj dosypać do tej skrzyni, bo tu jest mało tej ziemi. Więc tutaj te, na pewno kompost jeszcze trafi. Tutaj troszeczkę obornika spod przepiórek dam. A się tam, o się tam skaczą. Już, to, już wywróciły ten konewkę, bo, bo, bo nie przyniosłem jedzenia. Liście spod brzoskwini strasznie yy, tak niesystematycznie opadają. Czekam, żeby to opadło, żeby zgrabić i zabrać, bo tam niektóre są porażone, to nie chciałbym tego zostawiać tutaj na grządce, ani nigdzie dawać. I od wszystko w temacie <clears throat> ogródka. Teraz już tylko o, grzybek rośnie, a ja zaraz właśnie jadę do lasu na grzyby. Mam nadzieję, że jeszcze coś nazbieramy. Bo ostatnio, ostatnio? Przepraszam, wczoraj jechałem do pracy, widziałem panią, dwa wiadra podgrzybków niosła w okolicach Jelcza, więc nie Jelcza, to była Czernica, więc znaczy się, że no, że grzyby gdzieś jeszcze się pochowały. Fajne jest to, że ten kasztan jadalny tak długo trzyma takie ładne zielone liście. I to widać, że to się trzymają, że to nie chce odpadać. Mam nadzieję, że teraz już ruszy. Ma metr dwadzieścia, metr trzydzieści wysokości, został obgolony. Zostawiłem tylko jedną gałąź. Tutaj będzie miał nawóz, będzie miał wodę. To wszystko będzie szło z tej grządki, tam dookoła też podsypane.
Myślę, że teraz to on już wystartuje i wreszcie będę miał yy, no, w miarę dobrze yy, rosnące szybko drzewo na, na ogródku. Bo jak do tej pory to był po prostu malutki krzaczek, choć z drugiej strony ja go hoduję dosłownie od kasztana, więc no też nie ma się co dziwić, że on tak powolutku rośnie. Jak przywiozłem go tutaj, to miał pięć lat temu z osiem centymetrów wysokości i ze trzy listki. No to powiedzmy, nie jest to najszybciej rosnące drzewo, ale patrzyłem u innych, podobnie to wygląda. Wydaje mi się, że ono po prostu potrzebuje czasu i wystartuje w miarę sensownie dopiero od jakiejś wielkości. W końcu to nie jest leszczyna. Jest bałagan na ogródku, nie powiem. Nie sprzątam, nie czyszczę, nie mam na to czasu. Nawet kartonów nie miałem za bardzo jak pochować, poukrywać gdzieś po jakichś kątach, żeby to się tak nie walało. Ale jak już nadejdzie pora, żeby Tośka chociaż troszkę chciała spać i dzieci chociaż troszkę chciały się same ze sobą pobawić, bo znowu jest kryzys z tym, to myślę, że tu ruszę i, i zacznę coś działać. Zwłaszcza, że muszę jeszcze przywieźć ziemi nasypać na trawnik i to tak padałoby z dziesięć centymetrów dowalić, żeby tutaj zrobić lekką górkę, żeby ta woda odchodziła na boki, bo na razie to po prostu jest jakiś dramat. A wrzosiki, które przyniosłem, proszę bardzo. Posadzone tutaj, trzymają się, zielone są, ładnie wyglądają. Muszę trochę przeplewić tą trawkę, ale myślę, że będą tu fajnie wyglądać. I to by było na razie chyba na tyle, jeśli chodzi o rozwój sytuacji. Nie mogę wystartować z tym poddaszem zakichanym, bo nie bardzo mam jak się za to zabrać. A tu jeszcze jest kupa roboty na dworze. Przyniosłem piecyk, bo miałem wędzić piersi. Chciałem kupić piersi z kurczaka i uwędzić, bo Karolina lubi. <clears throat> I jedyne co, to, to udało mi się ten piecyk tu przynieść i trochę drewna nasuszyć do wędzenia. Ale spokojnie, spokojnie, czeka przede mną zaraz ponad dwa tygodnie wolnego siedzenia w domu, więc myślę, że, że wtedy wszystko kupię, chyba że mi jakaś kwarantanna dopadnie. Ale jeśli nie dopadnie mnie kwarantanna, to wszystko kupię i zacznę sobie troszkę gotować. Zwłaszcza, że chciałbym jeszcze przynajmniej dwa kociołki myśliwskie jakieś zrobić w tym roku na ogródku. Kociołek tam sobie stoi, z wierzchu rdzewieje, bo nie został zabezpieczony przeze mnie, bo był, miał być jeszcze używany, miał być jeszcze używany, a wilgoć jest okropna przez te deszcze, więc no jest jak jest. I tutaj powoli myślę, żeby rozebrać ten stelaż z lewej strony i zrobić troszeczkę coś innego z tych tutaj, gdzie są te, te kantówki, te stemple budowlane, ale to z tym się jeszcze wstrzymuję, bo to mi jest potrzebne i w przyszłym roku raczej jeszcze, jeszcze to wykorzystam.
Natomiast, no jak widać, ogródek warzywny się mocno rozrósł przez ostatnie lata. I im bardziej sobie obiecuję, że nie będę tego powiększał, nie będzie tutaj więcej tego miejsca na grządki, bo starczy. Zostawmy sobie coś jeszcze pustej przestrzeni. No to tak, wjechała szklarnia, <clears throat> wjechały skrzynki, wjechało to, a jeszcze muszę tam te skrzynki sobie ponownie rozłożyć obok szklarni chciałem. Więc będzie, będzie coraz mniej miejsca, a jeśli chodzi o <laughs> kopanie w piłkę, a coraz więcej miejsca z warzywami. Nie mówiąc już o tym, że no jeszcze <clears throat> jakieś dwa drzewka owocowe bym chciał. Ale to już temat na przyszły rok. Okej, dobra. Na razie miłego dnia, żegnam się. Idę karmić towarzystwo, w sensie przepióry, i zbieram się do lasu. A jeszcze przede mną sprzątanie szopy, bo to, co tam się dzieje, to też jest głowa mała. Narka!